Typowy Polak jest taki, że nawet jeśli wie, jak możesz zarobić duże pieniądze, to ci tego nie powie. Nie powie ci tego, ponieważ po chwili może się okazać, że jesteś lepszy od niego. Mało tego, może wyjść jeszcze, że on ściemę walił w różnych kwestiach. W ogóle poczuje się od ciebie gorzej. Dlatego ci tego nie powie. A z drugiej strony, jeżeli ci powie, to ty stworzysz konkurencję. No a po co mu konkurencja? No nie, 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 nie. To będzie kolidowało w ogóle z jego namysłem. Więc on co ci powie? Powie ci tak. I nie, to słuchaj, to, to, a wiesz, ile to roboty, daj spokój, no gdzie tam, to już lepiej siedź sobie tam na produkcji, po ośmiu godzinach wracasz do domu, się, nie musisz się użerać z ludźmi, daj spokój. No właśnie, więc ci tego nie powie. Ale jest taki jeden chłop, jeden chłop, nienormalny chłop, bo nikt normalny takich intymnych informacji nie daje drugiemu człowiekowi, a szczególnie po to, żeby się wzbogacił. Ten chłop, to jest, to jest on. No chłop zwariował. Co on tu wypisuje? Jak zarobić pierwszy milion? Wcale nie trzeba go ukraść. Jak osiągnąć to, co sobie zamarzysz i czy na pewno tego chcesz? Zresztą widzisz, co tu jest napisane. Chłop zwariował, bo to... Zobacz, tajemnica bogactwa. No kto normalny tworzy taki tytuł? To powinno się nazywać Tajemnice budowania bogactwa finansowego plus bycie szczęśliwym w tym wszystkim. Tak się to powinno nazywać. Nikt normalny nie, nie, nie spisuje książki na ponad czterysta stron, gdzie jest samo mięso. Tu o, nawet mieliście okazję zobaczyć screeny, gdzie on podaje ko- konkretne dane intymne ze swoich firm. No to jest po prostu, to przechodzi ludzkie pojęcie. Sam o, dział marketingu jest wyrąbany w kosmos, bo ma, to jest, to jest jakaś jedna dziesiąta książki, gdzie ta książka, no zobacz, ja mam duże ręce. A to jest, to jest, to jest jak Biblia budowania bogactwa finansowego. Więc słuchaj, wystarczy, że zrezygnujesz z Netflixa w tym miesiącu, że zrezygnujesz z pójścia do kina w tym miesiącu i masz tutaj coś, czego nie dostaniesz, bo takich książek nie ma. Żeby to on choć ci jedną rzecz powiedział, ale nie! On całą książkę spisał, która cię prowadzi krok po kroku, jak stać się bogatym. Więc jak ty sobie odpuścisz tego Netflixa czy kino, to się po chwili może okazać, że takie kino to sobie sam zbudujesz, a Netflixa to w ogóle wykupisz. A więc masz teraz niepowtarzalną okazję, ponieważ jest dwadzieścia procent rabatu na tę książkę. Wystarczy, że wejdziesz w link w biogramie bądź w komentarzu, w zależności od tego, gdzie to oglądasz. Wchodzisz na stronę, wpisujesz Dziki Preppers dwadzieścia, masz taką promkę, że głowa mała i tak jak mówię, rezygnujesz z Netflixa, a później tego Netflixa sobie samemu budujesz. Do it! Zrób to dla siebie! Jeżeli chcesz za- dowiedzieć się tych właśnie tajników, o którym sąsiad bogaty ci nie powie, bo będziesz miał lepiej niż on, to to jest właśnie ta książka, to jest ten tytuł.